Witam Państwa. To dla mnie duży zaszczyt, że mogę reprezentować sekcję farmakoterapii sercowo-naczyniowej Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego. Jest to najmłodsza sekcja Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego. Pierwszym prezesem sekcji był pan profesor Krzysztof Filipiak, prezesem elektem jest pan profesor Artur Mamcarz. Sekcja farmakoterapii sercowo-naczyniowej powstała w 2011 roku i jest wzorowana na europejskiej grupie roboczej Cardiovascular Pharmacology and Drug Therapy. Sekcja skupia w swoim gronie lekarzy, którzy zajmują się farmakokinetyką, badaniami porównawczymi leków, a także implementacją wytycznych do praktyki klinicznej. Sekcja farmakoterapii sercowo-naczyniowej współdziała z innymi sekcjami, a także z zarządem Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego w opiniowaniu leków i procedur medycznych, w inicjowaniu oryginalnych projektów, a także w kształceniu medycznym przed i podyplomowym kardiologów. Pomimo młodego wieku i jedynie 3 lat istnienia, zainicjowaliśmy już wiele konferencji, spotkań. Patronujemy serii sympozjów Lipidologia, konferencji Choroby Serca i Naczyń, Warszawskie Dni Kardiologii Akademickiej oraz Niewydolność Serca. Szczególną inicjatywą sekcji farmakoterapii sercowo-naczyniowej jest cykl konferencji Forum Chorób Sercowo-Naczyniowych. Spotykamy się tam z uczestnikami, którzy w formie interaktywnej rozwiązują wspólnie z ekspertami z danych dziedzin problemy często wymykające się wytycznym i standardom. Sekcja farmakoterapii sercowo-naczyniowej patronuje 3 pismom kardiologicznym. Są to Folia Cardiologica, Choroby Serca i Naczyń i Polski Przegląd Kardiologiczny. Na walnych zebraniach sekcji, które odbywają się 2 razy do roku, w czerwcu, w trakcie trwania Warszawskich Dni Kardiologii Akademickiej oraz konferencji czasopisma Choroby Serca i Naczyń podejmowane są ważne decyzje i przedstawiane plany i głosowane inicjatywy. Szczególnej Państwa uwadze chcieliśmy polecić drugą deklarację sopocką, która ukazała się na łamach Kardiologii Polskiej i która omawia najważniejsze problemy i zagadnienia związane z leczeniem dyslipidemii w Polsce. Wszystkich Państwa, którzy zainteresowani są naszą działalnością, zapraszamy do wstąpienia do sekcji. Państwa wiedza i doświadczenie na pewno wzbogacą ją o nowe wartości.